Trzeba pamiętać, że osoby żyjące z H I V w tej chwili żyją bardzo długo, jeżeli są wcześniej zdiagnozowane i leczone antyretrowirusowo. I jesteśmy w takiej bardzo dobrej sytuacji, że starzenie się pomimo wirusa jest starzeniem dokładnie takim samym jak w populacji ogólnej. Natomiast wiemy też, że część chorób, tak jak choroby metaboliczne albo choroby sercowo-naczyniowe u naszych pacjentów występują częściej. Dlatego realizujemy ten projekt, żeby bardzo wcześnie wykryć miażdżycę, bardzo wcześnie wykryć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych i zaplanować wczesną profilaktykę, ewentualnie interwencję kardiologiczną, tak żeby jeszcze bardziej przedłużyć życie osób zakażonych H I V. Wymiernym efektem dla pacjentów, które możemy określić, to znalezienie takich czynników genetycznych, więc my też przyglądamy się nie tylko stylowi życia, ale też genetyce człowieka i e, mamy wstępne wyniki, które określają ryzyko związane z częścią genów, z częścią genów na przykład, które kontrolują cholesterol, a ryzykiem sercowo-naczyniowym. Więc możemy sobie takiego pacjenta wcześniej zidentyfikować, zanim jeszcze dojdzie do problemów kardiologicznych i odpowiednio e, zaplanować interwencję, zaplanować dietę i na przykład powiedzieć, że ta osoba wymaga częstszych kontroli niż inna osoba już na podstawie samej e, genetyki. Projekt jest dość skomplikowany, dlatego że obejmuje zarówno badanie markerów immunologicznych, czyli naszej funkcji immunologicznej związanej z przewlekłym stanem zapalnym, ale również markerów genetycznych, no i ultrasonografii serca i badanie też samego przepływu w tętnicach wieńcowych. I to jest ta najtrudniejsza część, ta część, gdzie trzeba dokonać jednak precyzyjnej oceny funkcji serca i oceny nasilenia miażdżycy. Więc tutaj jednak ten problem rekrutacji pacjentów, szczególnie w dobie pandemii, nam się pojawił, bo my też jako zakaźnicy pracujemy przecież dla kowida, więc to były problemy, z którymi się borykamy, ale w tej chwili już idziemy do przodu.
Trzeba pamiętać, że badania molekularne i badania, które są nacelowane na wykrywanie czynników ryzyka, to taka medycyna translacyjna, czyli przełożenie wyników genetycznych, przełożenie wyników badań związanych z nasileniem miażdżycy na profilaktykę i na bezpieczeństwo pacjenta. Nie spodziewamy się wielkiego odkrycia, ponieważ jakby idziemy ścieżką ustaloną i wiemy, czego szukamy, ale na pewno spodziewamy się identyfikacji właśnie tych markerów genetycznych, nowych rzeczy, nowych czynników i zastosowania aplikacji tego właśnie w przeniesieniu medycyny na, w przeniesieniu nauki na bezpośrednią medycynę.
Pomorski Uniwersytet Medyczny w Szczecinie. P U M to Szczecin.